Witajcie moi drodzy, z tej strony Olimpia i dzisiaj słów kilka na temat zbioru opowiadań Bogowie i stwory autorstwa Franciszka Piątkowskiego, którego już poznaliśmy z, z dwóch jego poprzednich powieści, czyli Powiernika oraz Widzącego. Autor stworzył postać Marka Lichockiego, który jest lubelskim adwokatem i posiada pewne umiejętności, które pozwalają mu na dostrzeganie stworów słowiańskich. I właśnie opowiadania Bogowie i stwory są w, pewnym, w pewien sposób uzupełnieniem fabuły tych dwóch poprzednich powieści. I tutaj, słuchajcie, Franciszek Piątkowski stworzył postać współczesnego Słowianina. Marek Lichocki jest rodzimowiercą. Akcja w ogóle wszystkich i zarówno opowieści oraz tych opowiadań rozgrywa się we współczesnym Lublinie i jego okolicach. Słuchajcie, dla tych, którzy czytali Powiernika i Widzącego, no te opowiadania myślę, że będą doskonałym uzupełnieniem tego, co jeszcze w życiu Marka się wydarzyło. Dla mnie no, były niesamowite. Tutaj i znajdziemy mroczne historie, takie, że aż się włos na głowie jeży. Znajdziemy bardzo dużo humoru, ale także poznamy nowych bohaterów, nowe stwory. Tutaj jedynie czego mi, słuchajcie, zabrakło, tytuł jest Bogowie i stwory i zabrakło mi obecności bogów, ale być może nic w tym dziwnego, ponieważ akcja całych opowiadań rozgrywa się w jawie, czyli świecie ludzi, w którym przebywają również stwory. Stwory zarówno te, które bardzo szkodzą ludziom, ale także te, które są dla nas przyjazne i w pewien sposób nam ułatwiają życie codzienne, na przykład domowiki. Autor stworzył Marka Lichockiego, który no nie jest tylko taką postacią, wiecie, jestem pogromcą stworów, on nie biega tylko po Lublinie i jego okolicach i nie wybija tych stworów złych. Marek doskonale tutaj kalkuluje. Znajdziemy w opowiadaniach historię na przykład Bezmira, którego poznaliśmy już w Powierniku i w Widzącym. I to jest bardzo ciekawa, humorystyczna historia, która ukazuje, jak ten przerażający strzygoń znalazł się na lubelskim cmentarzu. Ja bardzo lubię tę postać. I to właśnie Bezmir mówi na te o Marku Lichockim: widzący, ty jesteś naprawdę okrutnym człowiekiem, ale sprawiedliwym. No i właśnie, tutaj chodzi o to, że Marek nie zabija wszystkich stworów. On doskonale wie, którego należy ubić, który no nie będzie współdziałał z ludźmi, będzie cały czas im szkodził, ale Marek też doskonale zdaje sobie sprawę, z którymi stworami warto wejść w pewne układy i w nie wchodzi. Ja Wam nie będę tutaj opowiadała o wszystkich tych opowiadaniach, bo on nie chce Wam psuć frajdy z czytania tej lektury. Mnie się bardzo podobało opowiadanie Północnica. Tutaj poznałam autora Trochę z takiej, wiecie, wyuzdanej wręcz strony. To opowiadanie jest sprośne, chwilami naprawdę no takie soczyste są tutaj sceny. O co chodzi z północnicą i jak Marek sobie z nią poradzi, to o tym dowiecie się czytając. Jest też tutaj historia, która bardzo mnie rozczuliła, mianowicie poznajemy Radzia wegetarianina, który no, na skutek pewnych wydarzeń zamienia się w wampira. I tutaj na przykład mi- miłośnicy wampiryzmu i wampirów, tak, wszystkich tych różnych sag mogą powiedzieć, ale fajnie, nie? Chłopak będzie nieśmiertelny. Otóż słuchajcie, tak wcale nie jest, ponieważ Radzio jest wegetarianinem i tutaj poznajemy zupełnie nową postać wampira, który nie jest krwiożerczy, tylko jest wegetarianinem i on po prostu szuka pomocy. No i czy mu widzący pomoże w- i znajdzie sposób, jak ten wampir będzie mógł się odnaleźć w swoim nowym, nieśmiertelnym życiu, no to tego dowiecie się czytając tę historię. Jeżeli chodzi o same opowiadania, to już okładka robi wrażenie, jest bardzo klimatyczna. Kogo przedstawia, to tego dowiecie się czytając, bo tutaj jest postać dosyć taka ważna dla tych opowiadań. Opowiadania są również ilustrowane. Ilustracje są autorstwa Marty Żurawskiej i słuchajcie, doskonale one uzupełniają tutaj treści zawarte w tych opowiadaniach, działają na naszą wyobraźnię. Co mogę jeszcze powiedzieć na, na takie zakończenie? Mnie te opowiadania bardzo się podobały. Oczywiście czytałam wcześniej Powiernika i Widzącego, ale jeżeli ktoś z Was nie zna jeszcze twórczości Franciszka Piątkowskiego, a właśnie zacznie przygodę od opowiadań Bogowie i stwory, to z pewnością będzie chciał sięgnąć po Widzącego i Powiernika, chociażby po to, żeby dowiedzieć się, jak w ogóle Marek Lichocki stał się tym widzącym i co to tak naprawdę oznacza dla niego, dla jego rodziny i dla jego przyjaciół. W tych opowiadaniach na pewno znajdziecie magię. Na pewno poczujecie taki klimat słowiańszczyzny, ponieważ sam autor jest rodzimowiercą, kocha słowiańszczyznę. Wszystkie opisane miejsca w opowiadaniach są miejscami istniejącymi naprawdę. Autor w zasadzie wszystkie odwiedził, więc wie doskonale, o czym pisze i może to dlatego te opisy są takie bliskie nam i tak działają na wyobraźnię, ponieważ no, są miejscami prawdziwymi, które możemy sami odwiedzić. Jeśli chodzi tutaj jeszcze o opowiadania, to jednym z takich na przykład, które bardzo mnie zaciekawiły, są pragnienia. Należy bardzo uważać na to, czego pragniemy i jakich podszeptów słuchamy, ponieważ są stwory, które bardzo nam szkodzą, choć my ich nie widzimy, to jednak mają wpływ na nasze działania i na to, co się dzieje wokół nas. Na koniec jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat autora, na temat jego inspiracji, na temat tego, co jeszcze lubi robić prócz pisania, jak w ogóle doszło do powstania Powiernika, a jeszcze ciekawsze jest to, jak w ogóle został wydany, to ja Was bardzo gorąco zapraszam do obejrzenia i wysłuchania wywiadu z autorem, który znajdziecie na naszym YouTubie. Link do wywiadu znajdziecie pod tym filmem. Zapraszam Was również do przeczytania mojej recenzji, która znajduje się na naszej stronie i też tradycyjnie link znajdziecie tutaj pod tym filmem. Ja Wam za dzisiaj dziękuję i jeszcze raz gorąco Gorąco polecam opowiadania Bogowie i stwory Franciszka Piątkowskiego. Życzę Wam przyjemnej lektury i dzielcie się swoimi opiniami pod tym filmem. Ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia.